Jedni obiecują niskie ceny,
Nie będzie podwyżek cen energii.
a później weryfikuje je rzeczywistość. Drudzy bredzą coś o magicznych guzikach.
Nic innego nie robił, tylko bym naciskał ten guzik niskie ceny, tylko takich guzików nie ma.
Jeszcze inni mają polskich przedsiębiorców w głębokiej pogardzie. Tylko Konfederacja stoi w obronie uczciwie pracujących Polaków. Od roku alarmowaliśmy o nadchodzącej drożyźnie. Masowy dodruk pieniądza, czterdzieści siedem podwyżek podatków, bezprawny lockdown. To musiało się tak skończyć. Dzisiaj jak nigdy dotąd Polacy potrzebują naszych rozwiązań. Tarcza antyinflacyjna Konfederacji. Program Tanie Paliwo. Realna obniżka podatków na stałe. Prąd i gaz bez V A T. zero procent V A T na podstawowe artykuły żywnościowe. Likwidacja piętnastu podatków jedną ustawą. Zatrzymanie dodruku pustego pieniądza. Tak działa Konfederacja. Wspierajcie nas. Polska Racja, Konfederacja.